Mirosław Kułak. Jestem dumny, że tu pracowałem.
Wewnątrz, no, no tam było ten nie za ciekawie, bo to wiadomo, te tak zaniedbane to było, te podłogi, to wszystko stare, takie z zewnątrz też, no to obskurne to było według mnie, no. Wtedy takie trochę trzeszczała ta podłoga, nierówne te wykładziny, wykładziny były położone i tam te deski pewnie nierówne, no ten, no wiadomo, tam wszystko stare. Nie, no ciekawy był w ogóle tak architektonicznie i do podziwu ten dom. Wiadomo, jeszcze ten duch tego marszałka, że to tam mieszkał, tak, działa na <laughs> wyobraźnię. Pracowałem, y, wiadomo, że parę groszy mi wpadło, tak, y, bo to dodatkowa, ale no byłem dumny, że tam, y, że, że w ogóle w tym pomieszczeniach y, jestem i tam, bo przecież te, też sobie trochę tam na początku y, przeszedłem, obejrzałem, a potem to już nie, nie, ale ten, ale cieszyłem się, że, że tam mogłem pracować, no, że to jednak, jednak dworek tego dom Piłsudskiego.
Mhm.
Wiedziałem, że tam jest, że mi Piłsudski mieszkał, bo mój tata to był takim Piłsudczykiem z prawdziwego zdarzenia. On tam przedtem kiedyś było zakazane o tym y, mówić i ten, a mój tata i to pamiątki zbierał i tego tam. Kiedyś od taty dostałem taką książkę, mówię takiej grubości, to było zszywaczem po, po, pospinane i tam były takie zdjęcia w kolorze czarnym, czerwonym, zielonym, takie jednokolorowe, ale tak jakby czarno-białe są, tylko w, na przykład w czerwonym, w zielonym, takie tło tego. I pod tym każdym, bo to tylko na jednej stronie było obrazek i pod tym obrazkiem był opis. Opis było wszystko, gdzie on się z kim spotykał, ale tego mnóstwo było, tych wiadomości, tych zdjęć, bo każda kartka to zdjęcie, czy z rodziną, czy jakimś z dowództwem jakimś tam, czy z różnymi przedstawicielami tam innych krajów, czy gdzie on tam był, co on robił, no to wszystko było opisane, każde jego posunięcie. Fajna książka i pewnie wartościowa i to tata mi dał, ale ja byłem w podstawowej szkole. Kiedyś pochwaliłem się właśnie w szkole tam swojej wychowawczyni, no i mówi, przynieś tą książkę, tak, że zobaczy. No a potem jak jej przyniosłem, to ona, ta, ta nauczycielka powiedziała, że sobie poczyta i za kilka dni mi odda. No to ja czekałem, za tydzień się pytam, mówi, że jeszcze nie przeczytała, tam za miesiąc to mówi, że nie może tej książki znaleźć, a potem powiedziała, że jej zginęła ta książka. No nie wiem, czy to te prawda, czy nieprawda, książka mi przepadła.